Drodzy bracia i siostry, tak się składa, że w tym roku Zgromadzenie Sióstr Nazaretanek przeżywa 150-lecie istnienia zgromadzenia i stulecie prowincji. W związku z tym bardzo się cieszymy, że dzisiaj są z nami siostry Nazaretanki wraz z dziećmi z przedszkola Sióstr Nazaretanek imienia Dzieciątka Jezus w Ostrzeszowie. Pragnę powitać siostrę Klarę, siostrę Lidię, panią Darię i panią Sylwię i dzieci, które chcą nam dzisiaj przedstawić program słowno-muzyczny pod tytułem Kwiat Jedyny, droga błogosławionej Franciszki do świętej rodziny. Przywitajmy ich brawami.
Na Mazowszu w pięknym domu urodziła się dziewczynka. Niepokoją się rodzice, dziecko słabe jak kruszynka. Tato poniósł do kościoła, by ją ochrzcić, nadać imię. Bóg przywrócił Frani zdrowie, dając radość jej rodzinie.
Sił nabieram, rosnę szybko, mówią już o mnie pana Franciszka. Pięknie gram na fortepianie dla Adasia, dla braciszka.
Gdy mamusia była chora i gorączka ją męczyła, mała Frania przy łóżeczku na kolanach się modliła.
Matko Boża, ratuj mamę chorą, bądź na zawsze matką moją. Matko Boża, ratuj mamę chorą, bądź na zawsze matką moją. Matko Boża, ratuj mamę chorą, bądź na zawsze matką moją.
W domu zjawia się zakonnik, chce nauczyć małą Franię, że jest w niebie Pan Bóg dobry, który dał nam przykazanie.
Czy chcesz, dziecko, żebym nauczył cię kochać Pana Jezusa? O tak, o tak, tego pragnie moja dusza. Pragnę kochać, pragnę Cię poznawać, Jezu. Pragnę kochać, pragnę Cię poznawać, Jezu.
W sercu dużo się zmieniło, od tej pory mała Frania zamiast bawić się i tańczyć, miłość Pana poznawała. W głowie nosi wielkie plany i namawia na nie brata, aby miłość Bożą głosić aż po wszystkie krańce świata.
Jedni gonią za bogactwem, innych znowu kusi sława, a ja pragnę całym sercem Panu Bogu cześć oddawać.
Z Ojcem Świętym budzimy do misji, a Duch Święty prowadzi nas, żeby iść i głosić Ewangelię, być misjonarzem w każdy czas. Jezus posłał apostołów, by On miłości Bożej mówili. Dzisiaj jest zadaniem chrzczonym, byśmy o Jezusie, Jezusie świadczyli. Z Ojcem Świętym budzimy do misji, a Duch Święty prowadzi nas, żeby iść i głosić Ewangelię, być misjonarzem w każdy czas. Z Ojcem Świętym budzimy do misji, a Duch Święty prowadzi nas, żeby iść i głosić Ewangelię, być misjonarzem w każdy czas.
Razem w modlitwie, razem w pracy, aby pomagać Ojcu Świętemu, żeby na świecie każdy mógł poznać, jak jest bliski sercu, sercu Bożemu. Z Ojcem Świętym budzimy do misji, a Duch Święty prowadzi nas, żeby iść i głosić Ewangelię, być misjonarzem w każdy czas. Z Ojcem Świętym budzimy do misji, a Duch Święty prowadzi nas, żeby iść i głosić Ewangelię, być misjonarzem w każdy czas.
Oto Franciszka czarny habit wkłada, nowe zgromadzenie w kościele zakłada. Dla Jezusa chce pracować, pragnie spełnić swe marzenie.
Do papieża hen do Rzymu pojechała. Ojciec Święty siostry młode błogosławi, aby praca i modlitwa mogły wielu ludzi zbawić. Kocha ludzi, uczy dzieci, chorym niesie pomoc dnia każdego. Za wzór wszystkim stawia Maryję, Jezusa, Józefa Świętego.
Spośród kwiatów w Nazarecie kwiat jedyny, a ukryty jak stokrotka w ciszy traw. To najświętsza z rodzin, wzór każdej rodziny. Józef i Maryja i dziecię ich Pan. Tobie ufam, Panie Jezu, z całej mocy, swą rodzinę Twej rodzinie oddać chcę, aby drogi nie zgubiła w ziemskiej nocy i być świętą tak jak Twoja stała się. Tobie ufam, Panie Jezu, z całej mocy, swą rodzinę Twej rodzinie oddać chcę, aby drogi nie zgubiła w ziemskiej nocy i by świętą tak jak Twoja stała się.
Józef, Jezus i Maryja, kwiat troisty, Świętej Trójcy na niebiosach święty cień. Pobiegnijmy umyć serca w źródle czystym, wtedy miłość poprowadzi każdy dzień.
Tobie ufam, Panie Jezu, z całej mocy, swą rodzinę Twej rodzinie oddać chcę, aby drogi nie zgubiła w ziemskiej nocy i by świętą tak jak Twoja stała się. Tobie ufam, Panie Jezu, z całej mocy, swą rodzinę Twej rodzinie oddać chcę, aby drogi nie zgubiła w ziemskiej nocy i by świętą tak jak Twoja stała się.
Miłość wszędzie jest konieczna, wszędzie Polak jest w potrzebie, więc na statek wielki wsiada, 11 sióstr zabiera, płynie na amerykańską ziemię.
Tam czekają na nią ludzie, których nikt nie kochał wcale. Zbiera dzieci, karmi głodnych, tworzy szkoły i szpitale.
Możecie zejść. Idziecie. Idziecie. Bóg jest źródłem dobra, ono z niego tylko bije. Człowiek zaś jest wtedy dobry, gdy miłością Bożą żyje.
Co dzień modli się w pacierzu.
Twoja wola niech się stanie, ją odczytać i wypełniać poziemskiego życia kraniec.
Z nieba patrzy na rodziny, gdzie miłości brak lub zdrowia, z Matką Bożą i Józefem zawsze pomóc jest gotowa.
Więc wołamy do Franciszki, gdy nam czegoś nie dostaje. Ona wielkie łaski Boże na dzień każdy nam rozdaje.
Już lat 150, Matko Mario, swoje córki posyłasz na świat. Niech kwitnie na śladach tej armii rodziny Jezusa jedyny kwiat. Błogosławiona proś za nami, O naszych sprawach Panu mów. Opiekuj się wszystkimi rodzinami, aby w nich zakrólował Bóg.
Chcemy w Panu Bogu mieć przyjaciela. Niech Maryja za ręce chwyci nas. Święty Józef niech łask nam udziela. Z Nazaretu wyszła miłość na świat. Błogosławiona proś za nami. O naszych sprawach Panu mów. Opiekuj się wszystkimi rodzinami, aby w nich zakrólował Bóg.